Ruszamy ulicą Karmelicką w kierunku Rynku Głównego. Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Gdzie telewizja? Gdzie są celebryci? Czemu zwycięstwem nikt się nie szczyci?
Telewizja! Gdzie celebryci? Czemu zwycięstwem nikt się nie szczyci? Dziadek w Wehrmachcie! Dziadek w Armii Krzyżackiej! Tak jak rycerze! Pokonamy ciebie, premierze!
Więc tak i razem z nami chodzi zwycięstwa dzień!
Bohaterom cześć, bohaterom cześć,
bohaterom cześć! La la la
Grunwald potwierdził, że Polak to pan! Nasza polskość, naszą chlubą! Nasza polskość, naszą chlubą! Nasza polskość, naszą chlubą!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Nie rzucił
ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szef piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam pomóż Bóg, tak nam pomóż Bóg.
Chciałem podziękować wszystkim za przybycie, obecność Brygady Małopolskiej Obozu Narodowo-Radykalnego, małopolskich patriotów, autonomicznych nacjonalistów, dębickich patriotów, Ligi Obrony Suwerenności, e, wiślackich patriotów, e, licznych, o, licznych, licznych kibiców, kibiców, oczywiście małopolskich patriotów, osób niezrzeszonych w żadnej organizacji, a także wsparcie innych struktur M W, między innymi z Bielska i z Katowic, pozwoliło nam stworzyć tą manifestację. Manifestację, która głosem kilkuset osób wykrzyczała w samym sercu stołecznego królewskiego miasta Krakowa, że pamięć o wielkim zwycięstwie wojsk Jagiełły nad Krzyżakami jest wciąż nas żywa.
O Wiktorii Grunwaldzkiej uczono nas w szkołach i każdy zna rangę tego zwycięstwa. Być może jesteśmy ostatnim pokoleniem, które miało lekcję historii w szkole, bowiem w myśl nowej ustawy oświatowej na takie lekcje miejsca nie ma. Przez cały czerwiec trwało największe z największych, najwspanialsze z najwspanialszych świąt, jakie tylko reżimowe media mogły sobie wyobrazić. Cyrk, Szopka albo Euro dwa tysiące dwanaście, bo tak też niektórzy to nazywali, stworzyło nowy typ patrioty. Był Bravo T V N i Telewizja Polska. Patriota to taki koleś, który maluje twarz farbkami, macha flagą reklamującą pewną markę piwa i ma obowiązkowo samochodową chorągiewkę, a wolny czas spędza w fanzonach kibicujących Hiszpanii. Wielu z was zastanawia się, jaki związek ma rocznica bitwy pod Grunwaldem z nową ustawą i euro. A więc sześćset dwa lata temu na polach Grunwaldu stanęły zjednoczone wojska Królestw, Korony Królestwa Polskiego, Wielkiego Księstwa Litewskiego, Rusi, Mołdawii, a także najemnicy Śląska, Moraw, Czech i również Tatarzy przeciwko jednemu wspólnemu wrogowi. Dziś sytuacja jest analogiczna. Niemalże wszystkie organizacje narodowe i patriotyczne z naszego regionu biorą udział w manifestacji, którym hasłem przewodnim są słowa: a Grunwald potwierdził, że Polak to pan. Podczas Marszu Grunwaldzkiego nie wysławiamy tylko zwycięzców z pól Grunwaldów, ale także upominamy się o ich pamięć i obecność władz województwa małopolskiego i miasta Krakowa na uroczystościach rocznicowych. Promujemy patriotyzm, a nie jakąś maskaradę, oparty na poszanowaniu tradycji, dumie i chęci codziennego angażowania się w sprawy publiczne. Poprzez brak historii w szkołach chcą pozbawić nas tożsamości narodowej. Poprzez promowanie nowego pseudopatriotyzmu chcą zastąpić nas ludźmi, którymi będą mogli z łatwością manipulować. Pamiętajmy, że w tym kraju Polak to pan. Marsz Grunwaldzki, nasza obecność tutaj to znak nowej jakości. Możemy i chcemy wspólnie działać. Marsz Niepodległości to pokazał, a dziś po raz kolejny to udowadniamy. Mam nadzieję, że każdy po dzisiejszym dniu poczuje przypływ siły do pracy narodowej i będzie dumny ze zwycięstwa wojsk Jagiełły nad Krzyżakami, a także będzie gotowy do walk, walki o tożsamość i prawdziwy patriotyzm. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Dziękujemy wam za Grunwald!
Dziękujemy wam za Grunwald! Dziękujemy wam za Grunwald!
Jeszcze,
Dziękujemy wam za Grunwald!
jeszcze Polska nie zginęła!
Dziękujemy! Żyjemy! Co nam obca przemoc wzięła, szablą bierzemy. Nasz Marsz Dąbrowski, ziemi polskiej Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!